Sendero, tutaj Klocki by Michael.
Siemandero, tutaj Klocki by Michael. No i w dzisiejszym odcinku będziemy składać Harry Potter, wizyta w wiosce Hogsmeade.
W odcinku będziemy wsadzać Harry Potter. Tak. Tak, ale niestety, bo ktoś tu pociął.
A, znaczy moja córka chciała wam powiedzieć, że no niestety karton został w taki sposób zdewastowany, nie?
No.
Tak przyjechał, no więc
Dobra, ja
nasze służby, które przywożą nam różne te paczki, no to nie spisują się, jeśli chodzi o przewożenie jakichś rzeczy.
policzę ile tych jest.
No dobra, otwieramy. A, jeszcze wam pokażę z tyłu mniej więcej, jak on się prezentuje.
To tak. No. Tak. <laughs>
Tak to wygląda z tyłu.
A tak.
No to co?
To...
No otwieramy go.
Może zaraz sobie otwieramy?
Mam nadzieję, że nic tam nie będzie uszkodzone. No, na jana.
A może ty?
O.
Wow, jak to przycięłeś.
O.
Ale fajne.
O.
No powiem, ta kreacja się prezentuje troszkę.
Co?
Ta kreacja się prezentuje.
O.
Wow, ile tego jest!
Ojej, już ty tak się nie drzyj, ty. Nie. Ja ogłuchnę. Co my tu mamy? Na pewno 6 widzę. Dobra, może zacznijmy od instrukcji. Tak, tu mamy naklejki. Szkoda wielka. No, ale są naklejki. To nawet fajnie wygląda. Jakieś takie duchy, czy to co to?
To tu są duchy.
No, tu takie fajne. No nic, naklejki mamy. Na szczęście chyba jedna tylko. A nie, sorry, sorry, kurde. Kurczę, patrzcie. Ja nie mogę.
Ile tego jest?
Nie no. Nie chwal dnia przed zachodem słońca, tak mówią. Dobra, tu mamy tak, aha, tu mamy pierwsza
A ile?
instrukcja, to pewnie do tego pierwszego domu, z tego co widzę. I ona nawet gruba jest, co? 91 stron, to jeszcze tak o, spoko.
No.
No i druga, do drugiego domku.
Tak.
Szkoda, że to nie jest nadruk, nie? Że tylko naklejka to będzie. <laughs> Ale szkoda. No, tu mamy drugą instrukcję.
Do tego domeczku. No i ona ma, powiedzmy, o, tam ma, o, tu nawet ten co. O, karty. No dobra, spoko. Spoko. 111 stron. Z tego co widzę. 111 stron. No i tak to z tyłu wygląda. Takie drzewko. <laughs> No cóż, mamy tutaj 6 chyba takich torebek. Tu jest pierwsza, druga, tu będzie trzecia. Nie wiem, tutaj ciekawe, czy ta karta jest, bo jest tam do zaznaczenia, to pewnie ta karta jest. Czwarta, o, powiem, no jak na taki zestaw, tam jest 700 chyba parę tych, o tutaj będzie ludzik. O. Piąta, tak. No. I szósty woreczek, duży taki plate. No i dobra, no co. I pewnie widzimy się po krótkiej chwili, jak to my zazwyczaj mówimy, nie? Więc do zobaczenia! No i tak to wygląda po złożeniu ten zestaw. Tutaj mamy w całości. No tak, przejdźmy do pierwsze może minifigurek. Minifigurki prezentują się w ten sposób. Mamy tu w sumie 7 minifigurek. Tutaj mamy Dean Thomas, profesor Mangagol, nie, czekaj, jak ona to była? Managagol, czy jakoś tak. Madame Rosmerta, czy jakoś tak. Tutaj mamy Anniversary Ron Weasley. Tutaj mamy Mr. Flame. <coughs> Tutaj mamy Mr. Flame. Nie wiem, tu i tu. Tu dwie tego, nie wiem, czy to takie same. No i tu Harry Potter. Ta minifigurka to jest na dwudziestolecie, z tego co ja widzę. Złota minifigurka na dwudziestolecie. Tak jak tu widać, o 20 lat Lego Harry Potter. No, bardzo, bardzo fajna figureczka. Złota cała na takiej podstawce. Nadruk ma bardzo też fajny, z tego co widzę. Krawat. Złota różdżka. <laughs> No i dobra. Następny gościu.
To jest Dean Thomas. Dean Thomas. Dean Thomas. Fajnie dosyć wygląda. Tu ma taką jakby kurtkę, rękawiczki chyba. Tutaj z tyłu w ten sposób. No i ma też dwa wyrazy twarzy. Drugi wyraz twarzy to jest jakby, o Jezus, wiecie co, tak jednej trzymam i w drugiej taki jakby się zastanawia, albo coś w ten desant, nie? No, profesor McGonagall, czy jakoś tak, już nie wiem, nie pamiętam, jak to się wymawiało. No i ona też ma takie fajne torsik tutaj. No tutaj to przypomina jakby suknię, no więc tu nie ma nóg. O. Z tyłu fajnie to dosyć wygląda, chyba że ja to odwrotnie wsadziłem. A, wiecie co? No. Fajnie, fajnie. Odwrotnie to wsadziłem. <laughs> Czekajcie. Zmieniamy. <laughs> No bo ja tak mówię, coś mnie tu nie pasowało, nie? I odwrotnie po prostu wsadziłem jej jakby to całą suknię. O. No i teraz wygląda prawidłowo. Ale dam zonka normalnie. No to tutaj ma taki fajny też nadruk. O. Ma ona chyba dwa wyrazy twarzy. Tutaj jakby taka niezadowolona. A tutaj drugi ma taki wyraz twarzy. Jedziemy dalej. Mamy tutaj Madame Rosmerta. Madame Rosmerta wygląda w ten sposób. Ma młotek. Ona raczej jakby taka kuźnia czy coś. Tutaj fajnie to też wygląda ten z tyłu wyraz twarzy taki jakby niezadowolony i torsik tutaj. Ale ten chyba lepszy wyraz twarzy, tak mi się wydaje. O. I mają nóżki. Fajnie mają krótkie nóżki, ale te się akurat ruszają. Dalej mamy, bo to chyba jest jakoś, nie wiem, siostra i siostra. Mr. Flame i Mrs. Flame, czyli to jest ten jakby jej mąż. Sorry, wcześniej chyba źle powiedziałem, też ma ruchome nóżki. I oni zarządzają o tym tutaj, ale to zaraz powiemy. Z tyłu nic ciekawego. Drugi wyraz twarzy, taki jakby zaskoczenie, nie wiem, coś ten desant. A tutaj mamy jego żonę, Mr. Flame. No, to też fajnie wygląda.
Tu takie małe nadruczki. To są jak cukierki chyba z tyłu. I ona też chyba ma dwie. Tak, tu jest zadowolona. A to jest taka uśmiechnięta, powiedzmy. No i ostatnią minifigurką, no to wiadomo, no Harry Potter. No to Harry'ego Pottera to raczej nikt nie musimy przedstawiać, bo wiadomo, jak on wygląda. No standardowo. Gdzieś mam jeszcze jeden ten Harry Potter. Tutaj mam taki jakby, o, to jest, zobaczcie, to jest fajne, nie? Nie wiem, czy złapie ostrość. Tu na czole ma ten taki znak. Nie no, po prostu fajnie to wygląda. Bez kitu. Dobra, no i zaczniemy teraz, przejdziemy do zestawów. To jest pierwszy z domków.
Tak.
Honey Dukes. Honey Dukes, nie? Tu mamy ławeczkę. Taką latarnię. Nawet fajnie to wygląda, zobaczcie.
To jest akurat chyba...
Tu mamy tabliczkę, kto jest poszukiwany.
No.
Have you seen this wizard? Czy widziałeś tego czarodzieja? To numer jego. No i z drugiej strony mamy trochę inne ujęcie, chociaż to samo. No i tu mamy domek. Ten domek, tak jak widzicie, prezentuje się w ten sposób. I ma tu ruchome tak jakby te daszki, chociaż one nie są bardzo ruchome. O te. Drzwi się otwierają. O, zobaczcie. I wchodzimy do środka. Tam wita nasz szkielet od razu. <laughs> Tak jak tutaj widać. A, tam taki szkielet jest, o widzisz?
A no, ty...
No.
Rzeczywiście.
I no i co? No i obkręcamy, jak to wygląda z drugiej strony. A z drugiej strony wygląda już ciutkę inaczej, tak?
Tak. Ciutkę inaczej.
Więc prezentuje się w ten sposób. Góra. Tu mam jakąś skrzynkę. Nie wiem tam co tam jest. Mam takie wiaderko. O, tam jest wiaderko. Tam jest kurka wodna, garnek. To jakby piec czy coś, no coś ten desant, nie?
Pokaż. A no garnek to jest.
Dół to jest typowy chyba sklep. Tu takie jakby lody czy coś, tam jakieś soki, nie soki dalej.
Lody.
Czekajcie, ja spróbuję to jakoś tak zrobić, żebyście widzieli mniej więcej, co tam w środku jest. O, teraz będzie git. No i tak, w środku mamy tak, tam jest jakby po lewej stronie gdzie bar i tam na górze jakieś soki wielokwiatowe. Tu to samo, zobaczcie, o, soki jakby wielokwiatowe, nie?
Tutaj mamy, się liczy, tak? O tutaj, o, kasę mamy, to jest waga pewnie. No i z tej strony, no to jest oczywiście, to są naklejki, to nie są nadruki, więc tutaj mamy coś takiego. No i tam z tamtej strony wygląda to też tak. Ten domek, no, wygląda, no tak powiem, fajnie, fajnie nawet. To będzie się na pewno komponowało z resztą budynków, nie? Jakby to scalić w jedność. No dobra, przejdźmy do drugiego domku.
No.
Drugi jakby domek prezentuje się w ten sposób. Jest to, mi się wydaje, kuźnia. No bo ona tutaj trzyma młotek, więc albo coś wykuwa. Tak mi się wydaje, no. No i on się prezentuje w ten sposób. Tu mamy drzwi. Te drzwi się jakby otwierają do środka. O.
Tak. Oczywiście.
Mamy okna, które się też otwierają, zaraz pokażę. To jest nadruk, znaczy nadruk, naklejka, sorry. To naklejka. Tutaj tarcze, ale tutaj nie ma naklejek. Tu mamy, powiem, nawet fajnie to wygląda tu. Jako budynek komin, drugi komin. Zaraz pokażę, jak mniej więcej to się prezentuje z tyłu. <clears throat> No, tu mamy górę. Góra bardzo fajnie wygląda. Tu jest kanapa.
No panu, fajnie.
Okno tam się otwiera. Tutaj jest jakby ognisko, znaczy ognisko, palenisko takie, że tam pewnie u góry coś można by było, czy to do ciepła? Nie, no gotować tam na górze to nie widzę, ale tutaj to pewnie ciepło daje. Tu jest fajna jakby świeca taka, nie?
Komin to jest. Kominek.
Ej. No. Fajnie to wygląda. Kominek, o, ale powiedziała kominek. Tam też mamy, to też jest naklejka, nie? To nie jest nadruk. Niestety, tu to samo. Tak jak widać, czekajcie. No tak jakoś, nie wiem jak wam pokazać, muszę jednak coś ogarnąć. No i tu mamy dół. I dół bardzo fajnie wygląda <laughs> na tych drzwiach. Też, to oczywiście też naklejka, to naklejka, nie? A na tych drzwiach fajnie to wygląda, nie? No dosyć tak, niby to jest, otwierasz je, nie? Ale tu bar. Ten fajnie wygląda, że jest tak jakby do połowy pełny i z tej strony też do połowy tam pełny. Tu mamy 7 Daysa powiedzmy.
The Days.
No tam też na ścianach, kurczę, no słabo, słabo z tymi oświetleniem.
Jak śmiesznie powiedziałeś.
Nie wiem jak wam jakby pokazać tego, o. Tam na ścianie też to jest naklejka, ale też dosyć fajnie to wygląda. No i z drugiej strony też jest naklejka na ścianie. Butter beer. <laughs> I to mówię, tak fajne, to jest taka jakby, no tutaj się siedzi, o tutaj, tak, pije beer.
Pokaż.
A tutaj podają z lewej strony beer.
Jak ktoś ogląda, to wie.
Więc no, ale ogólnie fajnie on wygląda, nie? Jeśli chodzi o taki wygląd, nie? No to tak jakby było go można postawić, o. I coś tam jeszcze dorzucić, no to on fajnie, fajnie nawet to wszystko się komponuje. Więc dobra, pokażmy teraz cały zestawik z minifigurkami i z resztą. Tak wygląda cały zestaw. Po ustawieniu i mówię, te dwa budynki można do czegoś jeszcze dołączyć. I to będzie fajna taka ulica, można do ulicy Pokątnej, do wszystkiego praktycznie. Chyba będzie można te budynki dać. No i co możemy o nim powiedzieć? No naprawdę mi się wydaje, że... A, jeszcze nie powiedziałem jednej rzeczy, widzicie? Oprócz tego, no są zapasówki, ale nie powiedziałem, że tu są takie jakby karty do zbierania. Zaraz wam pokażę. Pierwsza karta. To są takie jakby karty do zbierania, zobaczcie. Jest ich, nie wiem, już musiałbym instrukcję zobaczyć, bo nie pamiętam. To jest pierwsza. Tu jest jakby druga, która się nie powtarza, nie?
Ale chociaż jest fajne.
No. Tutaj mamy trzecią, ale to się mi akurat, ta się powtarza, mam, to już mamy. O. No i tu mamy czwartą. Oczywiście ta się nie powtarza, więc tak naprawdę mamy trzy. Tam chyba siedmiu, ile ich tam jest? Muszę później zobaczyć.
1, 2, 3, 4.
I to są takie karty, już wam też jeszcze pokażę.
4.
O, tak wyglądają.
To jest 1, 2, 3, 3. O nie, 1,
Cztery są tutaj, ale to są powtarzane.
4.
Trzy mamy tylko, nie?
Po czwartarde, o tak.
No, trzy mamy. No i to są właśnie karty.
Które
Już ja patrzę na tym, ale tu chyba razy cztery. No ja widzę, że cztery karty, ale ile ich tu jest wszystkich? Będę musiał sprawdzić. <laughs> Napiszę najwyżej w komentarzu. Więc mówię, tutaj mamy jeszcze takie zapasówki, nie zostały, o, tyle tego zostało.
zapasówki, ale może pan pokażemy, jaki mamy spinacz jeszcze tamte.
A, i spinacz był też. A gdzie ten spinacz tu leżał?
I ja to złożę.
A, wrzuciłaś go, dobra, dobra, ten. No i dobra, no prezentuje się zestaw w ten sposób, nie?
Tak.
Mi się wydaje osobiście, że jest fajny i jeśli bym to zbudował, można rozbudować sobie Harry'ego Pottera i tam wszystko.
Mi się też, bo ja czasem... Widzowie,
Więc jak ktoś jest fanem, to na pewno, no, polecam.
ja
I fanom też nie. <laughs> Więc, no słucham ciebie, no.
mogę coś powiedzieć? Powiem, Że ja oglądam to zawsze.
No, oglądałaś Harry'ego Pottera. Ja wiem, Maluś.
To jest super.
<laughs> Super. No dobra, więc słuchajcie. Łapka w górę.
Jak ja pokazywałam.
Dzwoneczek, byście wiedzieli o kolejnych odcinkach. No i zasubskrybujcie też, nie? Trzymajcie się. Hej!